Na tej lekcji pokażę Tobie, jak przy wykorzystaniu Smart Reframe zrobić automatyczne śledzenie obiektu. No dobra, ale do czego jest nam to przydatne? Mamy nagranie w wersji poziomej i chcemy zrobić z tego shorta. Przy wykorzystaniu tej funkcji automatyczne śledzenie nie musimy się bawić z klatkami kluczowymi. Program automatycznie robi to za nas. Koniecznie zostaw suba i kliknij dzwoneczek, by nie przegapić kolejnych materiałów z DaVinci Resolve. Przejdźmy teraz do aplikacji. Pierwszą czynnością, którą robimy, to jest przeciągnięcie naszego klipu na nasz timeline. Powiększmy to sobie za pomocą scrolla i widzimy, mamy nagranie w wersji poziomej. Więc zmieniamy na wersję pionową, ale postać nie jest w centrum uwagi. I żeby to zrobić, to byśmy musieli zaznaczyć sobie klatki kluczowe, odpalać, przewijać i ręcznie to ustawiać. I faktycznie, jak postawiamy ręcznie, to fajnie to wygląda, ale jest lepszy sposób i szybszy. Zresetuję sobie wszystko. Wybierzmy ten. Wybierzmy sobie na przykład ten moment. Wybieramy opcję Smart Reframe, ustawiamy na point, wybieramy ten znacznik, przesuwamy. I jak już mamy ustawione, co ma śledzić program, klikamy Reframe. W zależności od długości klipu to różnie może potrwać. I teraz widzimy, jak program automatycznie nam fajnie śledzi. Tutaj widzimy, jak wartość nam się zmienia. No, bardzo fajne udogodnienie. No i przede wszystkim mamy czas, żeby popracować nad resztą klipu. Na tej lekcji to by było tyle. Mam nadzieję, że lekcja się podobała. Koniecznie zostaw suba i kliknij dzwoneczek, by nie przegapić kolejnych materiałów. Widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Cześć!